Dzień dobry. Witam serdecznie na kolejnym wykładzie dotyczącym e, wspierania odporności w czasie epidemii. W tej chwili, jak wszystkie dane na to wskazują, e, powoli wychodzimy już z e, czasu epidemii. No niestety, jak mówi szefostwo W H O, możemy się spodziewać drugiej czy nawet trzeciej fali zachorowań. Mamy troszeczkę czasu, żeby przygotować nasze organizmy na to, żeby ewentualną chorobę przejść łagodniej bądź w ogóle przechorować ją niezauważalnie. Tutaj konieczne są działania długofalowe, jakie już mówię. W badaniach wykazano, że podstawowym czynnikiem ryzyka zachorowania na COVID dziewiętnaście jest wiek. Tutaj nie możemy zbyt wiele zrobić. Jedyne co, to są też przykłady, które pokazują, że odpowiednie wysycenie organizmu cynkiem, witaminą C, witaminą E oraz witaminą D może zwiększać odpowiedź immunologiczną ludzi starszych. Czyli to, co możemy zrobić, to na pewno zadbać o odpowiednią podaż tych witamin i składników mineralnych. Tutaj nie doradzałabym suplementacji, chyba że celowanej pod okiem lekarza bądź dietetyka, na podstawie badań krwi, zwłaszcza na podstawie witam-, poziomu witaminy D trzy. Można sobie takie badanie zrobić i sprawdzić, a następnie pójść do lekarza pierwszego kontaktu, żeby ustalił dawkę suplementacji, z tego względu, że wykazano, że obniżony poziom witaminy D trzy jest skorelowany z ciężkością przebiegu COVID dziewiętnaście. Na pewno o to możemy zadbać. Z kolei pozostałe składniki, o których wspomniałam, takie jak cynk, witamina C i witamina E, można je stosunkowo łatwo pozyskać z pożywienia i na pewno warto o to zadbać, spożywając świeże warzywa, świeże owoce, nasiona, pestki, zwłaszcza pestki dyni, dobrej jakości świeżo tłoczone oleje. Na pewno bez problemu zapewnimy odpowiednią podaż tych składników. Dlatego zachęcam bardzo do zwrócenia uwagi na poziom wysycenia organizmu tymi, tymi pierwiastkami. Na pewno to nam nie zaszkodzi, a być może zwiększy odporność. I tutaj przestrzegam przed braniem w ciemno samodzielnie jakichkolwiek suplementów, gdyż no, trzeba to robić z rozwagą i, i wiedzieć jak. Dlatego bezpieczne dawki tych składników mineralnych i witamin można pozyskiwać z jedzenia. Z kolei zaś witaminę D, poziom witaminy D koniecznie należy zbadać, a następnie zastosować suplementację odpowiednią do poziomu. Istotne jest to, że pamiętajcie proszę, że synteza skórna u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia praktycznie nie przebiega, tak? Więc nie ma możliwości pozyskania odpowiedniego, odpowiedniej ilości witaminy D ze słońca u ludzi powyżej sześćdziesiątego roku życia, no zwłaszcza teraz, kiedy no, pada i, i na tym dworzu mało przebywamy. To jest jedna sprawa, czyli mamy taki wpływ na to, żebyśmy zadbali o swoją odporność. Drugim aspektem, którym chciałam się dzisiaj zająć troszkę szerzej, jest wynikająca z badań wysoka podatność na cięższy przebieg COVID dziewiętnaście osób z chorobami wynikającymi ze stylu życia, w tym z diety. Udowodniono, że osoby, które są otyłe, chorują na cukrzycę bądź mają podwyższony poziom glukozy we krwi, czyli wszelkiego rodzaju stany przedcukrzycowe, insulinooporność, oraz osoby, które mają choroby krążenia, nadciśnienie, znacznie gorzej u nich przebiega choroba. Związane jest to też z wyższą śmiertelnością. Co możemy zrobić? Możemy zrobić bardzo wiele. Z obserwacji w swoim gabinecie wiem, ale też z literatury dostępnej. Ogólnie wiadomo, że są to schorzenia, które bardzo dobrze poddają się leczeniu dietą i ruchem.
Dlatego bardzo Was gorąco zachęcam do wprowadzenia sensownych zmian w diecie, takich, o których mówiłam na przestrzeni ostatnich kilku odcinków. Są tam zawarte proste porady, jakie zmiany wprowadzić do diety, żeby polepszać tą odporność. Ze względu na to, że otyłość czy nawet nadwaga jest z reguły związana z zaburzoną gospodarką metaboliczną cukru oraz kwasów tłuszczowych, szczególnie warto na to zwrócić uwagę, na podaż tych składników z dietą oraz na wprowadzenie sensownej redukcji. Już na przestrzeni kilku czy kilkunastu tygodni jesteśmy w stanie osiągnąć spektakularny wręcz, spektakularną wręcz poprawę takich parametrów krwi jak poziom glukozy na czczo, profil lipidowy, czy w przypadku utraty kilku kilogramów i odpowiedniej kompozycji składników mineralnych w diecie jesteśmy w stanie też uzyskać poprawę parametrów ciśnienia krwi. Gorąco Was zachęcam do tego, żebyście zadbali o siebie w tym kontekście, gdyż te choroby, o których wspomniałam, czyli otyłość, nadciśnienie, choroby serca, cukrzyca, są w ponad osiemdziesięciu, a czasami więcej procentach związane tylko i wyłącznie ze stylem życia, z tym co, jak często, ile jemy oraz jak często się ruszamy. W przeciągu kilku i kilkunastu tygodni jesteśmy w stanie bardzo dużo tutaj zmienić, tak żeby przygotować nasz organizm na ewentualną zwiększenie się znów możliwości zachorowania na COVID dziewiętnaście albo na wszelkiego rodzaju choroby grypopodobne. Do jesieni mamy jeszcze sporo czasu, przed nami, mam nadzieję, że piękne lato, które dobrze by było wykorzystać w celu wysycenia organizmu składnikami mineralnymi, witaminami, wszelkiego rodzaju składnikami pochodzenia właśnie roślinnego, które mają duży wpływ na odporność oraz na nasze samopoczucie. Wykorzystajmy ten czas do tego, żeby dbać o podaż ruchu odpowiednią dla nas, tak? Spacery, wszelkiego rodzaju nordic walking, jeżdżenie na rowerze, taniec, jakiś lekki trucht. Wszystko to realizowane codziennie będzie wspierać nas i naszą odporność w obliczu ewentualnych zachorowań na koronawirusa czy wirusy z tej, inne wirusy z tej grupy. Gorąco zachęcam Was do takiego świadomego podejścia i zadbania o siebie. Nie chodzi o to, żeby się bać, siedzieć w domu, oglądać telewizję, tylko właśnie chodzi o to, żebyśmy sami za pomocą najbardziej dostępnego dla nas oręża wytoczyli walkę temu wirusowi. Po prostu zadbajcie o siebie, o to, co macie na talerzu. Mamy wpływ na naszą odporność, mamy wpływ na to, jak nasz organizm zareaguje na ewentualne wirusy. Właśnie w taki sposób, patrząc na to, co mamy na talerzu, wybierając odpowiednie pokarmy, które będą nas, nam służyć i wspierać naszą odporność. Trzymajcie się i samych dobrych wyborów żywieniowych. Do zobaczenia.